Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair.
Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się! Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu.
Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest to błędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę.
Aha.
A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. Ja pierwsza kręcę kołem. Mam szczęście, uwielbiam kiełbaski. Fajnie, że je dostałam. A dokładnie jedną ogromną kiełbasę. Pyszności. Teraz ja się dowiem, który smakołyk dostanę. Ej, ale ja chciałam coś smacznego, a nie ohydnego karalucha. Może jeszcze nie jest za późno na powtórkę. Nie pozwolę na to. Chcesz, żebym zjadła to obrzydliwe coś? One śmierdzą i pełzają. Nie, nie chcę. Bardzo się ich boję. Skoro nie chcesz wykonać zadania, no to czas na karne koło. Nie, już wolę zjeść karaluchy. Chociaż zupełnie nie pasują do mojej pysznej pizzy.
A, zaatakowały moją rękę! Nie, nie pisałam się na to. To okropne, Julie, na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś zjadła kiełbaskę. Z przyjemnością. Chyba zrobię hot doga z pizzy. Z pysznym kiełbaskowym nadzieniem. Patrz, jak fajnie wyszło. Mmm, to najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Kiełbasa doskonale uzupełnia smak pizzy. Jest o wiele lepszy od zwykłych hot dogów. Julie, zmuszasz mnie do spróbowania twojego smakołyku. Co oczywiście chętnie zrobię. Co ty sobie myślisz? Kto ci pozwolił na dotykanie mojej kiełbasy i pizzy? Oddaj mi mojego hot doga. Nie wierzę, jak ci nie wstyd. Swoje karaluchy. Nie chcę, jest ich za dużo. One chcą zjeść moją pizzę. Wow, naprawdę jest ich cała masa. Wynoście się stąd. Przynajmniej dajcie mi zjeść kawałek pizzy. Prawie nic mi nie zostawili. No, może tyle wystarczy.
Hmm.
Właśnie zjadłaś karalucha, to straszne. Chyba coś jest w moich ustach.
Gross!
A, wynoś się! <laughs> Twoje usta to teraz królestwo dla karaluchów. Mogę tym razem kręcić pierwsza?
Please.
Ciekawe, co wylosuję w tej rundzie. O nie, tylko nie robaki. Będę się cieszyć z gumy, a nie z robaków. Hurra! To Hubba Bubba, uwielbiam ją. Super!
Okay.
Teraz moja kolej. Co? To nie fair! Dlaczego niektórzy dostają gumę, a inni kurze łapki? Są straszne i obrzydliwe. Tak, nie zazdroszczę ci. Lepiej jedz swoje przysmaki. No właśnie, na co ja czekam? Czas położyć gumę na pizzy, żeby było ładnie i smacznie.
Hmm.
Jest kolorowa i długa, więc pizza na pewno będzie apetyczna. Tadam! I jak? Myślę, że wygląda super. No ekstra! Nie to co kurze łapki.
Oh.
Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię Mili mały żart, spodoba jej się. Co to jest? To okropne! Lepiej połóż te łapki na pizzy zamiast na mojej twarzy. Wyjdzie lepiej. Dlaczego jestem tak karana? Mogłabym cieszyć się smakiem pizzy, a muszę ją zepsuć kurzymi łapkami.
I jak? Smakuje ci? Pyszna? Jeszcze sobie żartujesz? Jedz sobie swoją.
Okay.
Z przyjemnością zjem sobie pyszną pizzę. O tak, jakie to fajne. Nie sądziłam, że guma i pizza razem stworzą coś nierealnego. To jest tak dobre, że nie mogę przestać. Dawno nie jadłam lepszej pizzy. Czas na gigantycznego balona. Wow, jest naprawdę duży. A im większy balon, tym fajniejsza eksplozja. Co się dzieje? Gdzie jestem? Nic nie widzę. To moja szansa na pozbycie się wszystkich kurzych łapek. Jedzenie pizzy bez nich jest o wiele lepsze. Julie, myślisz, że nic nie widziałam? A właśnie, że widziałam. Za swoje oszustwo będziesz musiała zmierzyć się z karnym kołem. O nie, mam nadzieję, że dostanę coś, co nie jest ohydne. Hurra, deszcz! To nawet przyjemne. A jeśli to będzie deszcz z kurzych łapek? Haha! O nie, pomocy! Te paskudne łapki spadają mi na głowę. Julie, wyglądasz tak zabawnie.
Okay.
Zobaczmy, jakie smakołyki czekają na mnie tym razem. O tak, to się nazywa szczęście. Czas na żelkowe oczy. Nie tylko można je jeść, ale też się nimi bawić. Spójrz, Mila, mam oczy na palcach. Dobra, wystarczy tych żartów. Czas spróbować oczy. I jak? Dobre? Bardzo. Jestem pewna, że pizza będzie niesamowita.
Okay.
Ja też chciałam coś smacznego. Ale nie ośmiorniczkę. Są takie małe, oślizgłe i obrzydliwe. Nie wyobrażam sobie, jak ohydna będzie pizza.
Ew, gross!
Wyobraź sobie, że będzie bardzo paskudna.
Ew!
Myślę, że ci się nie spodoba. Fu! Nie zazdroszczę ci. Ja jestem pewna, że pizza z żelkami będzie pyszna. Wygląda zabawnie i fajnie. Super! Cudownie! Nie mogę się powstrzymać. Z chęcią bym spróbowała. Ale nie spróbujesz. Sama sobie zazdroszczę, że mogę zjeść tak pyszną pizzę. Teraz oczy wychodzą mi wręcz z ust. <laughs> Julie, wygłupiasz się jak zawsze. Jestem po prostu w dobrym humorze. Mila, dlaczego nie jesz? Miałam nadzieję, że zapomnisz. Naprawdę nie chcę próbować tej ośmiornicy. Mam nadzieję, że nie przyklei się do mnie od środka. Biedna Mila, nie mogę nawet na to patrzeć. Oczywiście, to przecież ośmiornica. Ma przyssawki i przykleja się do języka. Julie myśli, że to zabawne?
Nie, to wcale nie jest zabawne, zaraz ci pokażę. Co to było? Jak mogłaś? Teraz rozumiem, że ośmiornice wcale nie są zabawne. Nie trzeba było tego robić. Otrzymaj się, wepchnę ci pizzę prosto do ust, całą. Wtedy na pewno nie uciekniesz przed ośmiornicami. A masz! Fuj, co za ohyda! Julie, jesteś okrutna. Jestem po prostu sprawiedliwa. Smacznego! Sprawdźmy, która zacznie. Wygrałam, to znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było. Albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi. To dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma. Czyli nie będę musiała go jeść.
Hey, you!
Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A dlaczego to na mnie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi. Dobra, najpierw muszę go obrać.
Hmm.
Mam do tego specjalne pudełko. Najpierw trzeba włożyć do niego wszystkie ząbki czosnku. Właśnie tak. I w ciągu dwóch sekund czosnek jest obrany. Gotowe. Można z niego zrobić naprawdę fajny wzór na pizzy. Na przykład serce. Świetny pomysł. A ja użyję frytek do przekazania mojej emocji. Radości. Zrobiłam uroczą buźkę. Uśmiechnięta buzia jest o wiele lepsza niż serce. Jeszcze czego? Zgapiłaś pomysł ode mnie. Nic nie jest w stanie przebić mojego czosnkowego serca. No a teraz trzeba zjeść to serce. No właśnie, jak ja to zjem? Serce jest takie piękne. Nie ujdzie ci to na sucho. Czas na koło karne. Kurczę, co za pech.
No!
Nie dość, że będę musiała zjeść czosnkową pizzę, to jeszcze zrobię z niej smoothie w blenderze. Akurat mam tu blender pod ręką, więc masz szczęście. Nawet nie chcę myśleć, co z tego wyjdzie. Coś bardzo paskudnego.
O tym przekonamy się już niebawem. No zaczynaj. Jeśli zwymiotuję, to będzie twoja wina. A taka mieszanka na pewno sprawi, że zwymiotuję. Tak, to naprawdę wygląda obrzydliwie. Teraz mam śmietnik w ustach.
P U.
Nie wytrzymam długo z tym smrodem. Fu, ale to nie znaczy, że ja muszę go wąchać. Fu, trzymaj mnie, bo upadnę. O nie, czosnek pokonał nawet Milę. To okropne. Jestem tutaj, nic mi nie jest. O, frytki wylądowały nawet na mojej twarzy, fajnie. Wow, ile żelkowych oczu. Wy macie ich tak dużo, a ja mam tylko jedno. To wcale nie jest śmieszne. A masz! Może jest tylko jedno, ale i tak jest na pewno pyszne. Mila chyba jest smutna. Może mój żart poprawia jej humor. Mam nadzieję, że nie uzna tego za zbyt okrutne. Uważam, że to bardzo zabawne. Mila, zobacz, co zrobiłem! Tak bardzo boli! Oko, nie mam go! Co? To straszne! Zabierz to ode mnie! Co wy robicie? <coughs> Chcecie, żebym się udusiła? Mila, przez ciebie Julie cierpi! Nie może oddychać! Ale pyszności! A skąd tu się wzięło oko? Obrzydliwe! Po tym głupim dowcipie zjedzenie pysznego żelkowego oka jest dokładnie tym, czego mi trzeba.
Okay.
Zgadzam się, ja też chcę pochłonąć moje smakołyki. Patrzcie, jakie mam wielkie oczy!
Oh.
Alex, na co czekasz? Bo zaraz sama zjem twoje przysmaki. Jeszcze czego? Sam sobie z nimi poradzę. A może ze mną się podzielisz? Ze mną też. Jesteśmy przyjaciółmi, Alex. Dziewczyny, nawet nie próbujcie, i tak żadnej z was nic nie dam. Co się dzieje? Za dobrze widzę. A, to kara za chciwość.
Dlaczego wszyscy mają takie duże porcje, a ja mam tylko jeden batonik Twix? Mam nadzieję, że będzie dobry. Ej, nie jestem koszem na śmieci! Nie marudź. Zachowujesz się jak dziecko. Mam pomysł, jak podzielić batonika na kilka smacznych kawałków. Pomoże mi w tym piła. Mam nadzieję, że Alex nie będzie znowu płakać. A masz, Twixie! Nie zrób nam krzywdy tą piłą! Tu nie chodzi o was, ta piła jest do czekoladowego batonika. Gotowe. Jakie to pyszne. To najsmaczniejszy Twix, jakiego kiedykolwiek jadłam. No to teraz moja kolej na jedzenie słodyczy. Ale najpierw muszę pozbyć się opakowań. Znam magiczny sposób, jak to zrobić, a teraz mogę zacząć jeść. Jakie dobre, nawet bardzo. Ale czegoś tu brakuje. Wiecie, z czym doskonale komponuje się czekolada? Z mlekiem. Auć! Dlaczego wszystko leci mi prosto w twarz? Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne połączenie. Czekoladowe mleko, Twix, jestem w czekoladowym raju. Nie chcę, żeby te pyszności się skończyły. Na co tak patrzycie? Alex, ty też możesz zacząć jeść. Właśnie wpadł mi do głowy świetny pomysł. Batoniki są pyszne, ale nudne. O wiele fajniej jest zbudować z nich ogromną wieżę. I Nutella będzie świetnym materiałem wiążącym. O wow, Alex, nie wiedziałyśmy, że znasz się na budownictwie. Oczywiście, że się znam. Mogę zrobić nawet więcej. Mam nadzieję, że ta wieża pobije jakiś rekord. Chcę, żeby wszyscy o niej usłyszeli. Wygląda bardzo apetycznie. Lepiej ją zjedzmy. Co wy robicie? Dlaczego wieża się trzęsie? Zniszczycie ją! Aaaa! Alex, bardzo nam przykro. Po prostu te batoniki są takie pyszne. Nic się nie stało, kask mnie uratował. Szkoda, że nie ma już wieży. Wow, tu jest cała góra chipsów. I wszystkie są moje. Wy macie mnóstwo chipsów, a ja mam jeden i w dodatku bardzo mały. Ledwo go widać. Mogę go zobaczyć tylko przy użyciu szkła powiększającego.
Nice.
Wygląda bardzo apetycznie.
Hmm.
Myślę, że jest bardzo smaczny. Będę musiała to sprawdzić empirycznie. Pyszny i bardzo, bardzo mały. Alex, twoja kolej.
Okay.
No wreszcie, bo już zgłodniałem. To zamyka w ten sposób chipsy. Za nic nie można ich otworzyć. Będę potrzebował dodatkowej pomocy. No w końcu. Teraz pokażę wam, jak mistrzowie jedzą chipsy. Hop, gotowe. Pyszno. Ści. <laughs> Tak, chipsy mogą dosłownie zawrócić w głowie. W końcu nadeszła moje kolejne jedzenie. Ej, ostrożniej! Przykro mi, ale nic nie mogę zrobić. Te chipsy są tak dobre. Może wystarczy i tak już wystarczająco boli mnie głowa. A mnie uratuje kask. Prawie nie czuję uderzeń. Ale wiem, jak możemy dać jej nauczkę. Musimy tylko zepsuć ten mur z chipsów za pomocą samochodu. Pyszne, ale to jest naprawdę ciężkie. Tylko nie brokuły. A ja dostałam jakieś dziwne ziarenko. Smakuje niezbyt dobrze.
Hmm.
Ale chyba wiem, co z nim zrobić. Jeśli zasadzę nasionko i będę o nie dbała, to z pewnością rośnie z tego coś pysznego. Ty sadzisz, a my cierpimy. Przestańcie narzekać. Prawie skończyłam. Jak długo trzeba czekać, żeby to urosło? Co tak siedzicie? Macie czas, żeby zająć się brokułami. Na sam ich widok robi mi się niedobrze. Fu, smakuje obrzydliwie. I śmierdzi. Muszę to czymś popić. Czekaj. Akurat muszę czymś podlać nasionko. Patrzcie, coś się dzieje. Trzęsie się. Mam nadzieję, że to bezpieczne. <laughs> Julie wyhodowała własne brokuły. I to całkiem spory okaz. Teraz musisz je zjeść. Kurczę, sama strzeliłam sobie w stopę. I jak, dobre? Nie, okropne.
Uh.
I przestańcie się ze mnie śmiać. Mila, teraz twoja kolej. Nie chcę jeść całej góry brokułów. Może uda mi się ich pozbyć. Ej, patrzcie, tam coś leci! Gdzie? Jacy jesteście naiwni. Teraz pozbędę się wszystkich brokułów.
Hmm.
Stop! Myślisz, że nas przechytrzyłaś? Złapię wszystkie twoje brokuły specjalnie dla ciebie. Wszystko zjadłam. Proszę, oto twoja porcja. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Przyjaciele się nie oszukują. A więc smacznego!